Siemano, z tej strony Perel Minecraft, jesteśmy dzisiaj na KoksCrafcie, będziemy dzisiaj grali w Build Battle, tak jak zawsze, na spokojnie, znowu jestem sam na Build Battle, ale nie przeszkodzi mi to w tym, żeby znowu wygrać. Znowu, mówię wam, mam taką dobrą pasę ostatnio do tego, że aż trzeba nagrywać. 3, 2, 1, lecimy. Dobra, co my tu mamy? Chemik, lekarz, tron, pióro, łąka. Zagłosuję na łąkę. Nie wiem jeszcze, jak działa tutaj ta gwiazda do zmieniania podłoża, ale mam nadzieję, że bardzo zbliżenie do Hypixela, bo mam już mniej więcej pomysł, jakby to mogło wyglądać. Tylko żeby to wprowadzić do życia, to musiałbym się trochę postarać, wiecie? Zmień podłogę. Dobra. Dodaj zwierzęta, a to może później. Potrzebuję jeszcze wodę. Dobra, git. Najpierw zrobimy rzeczkę. Nie mogę wylewać wody. Okej, spoko. To damy kamień. Szybko na tym zbudujemy... O, chwila. Damy już tego dirta. No to teraz mnie normalnie zamurowało. Jak nie możemy zrobić rzeczki, to może być trochę lipa. Wiecie? Zrobimy sobie ala górę i z tej góry będzie spływała rzeczka najwyżej. Dobra. Nikt chyba nie będzie patrzył, jak to tam z tyłu wygląda, także nie przykładam do tego jakiejś uwagi zbytniej. Ale jednak przydałoby się poniszczyć zdublowany gras, tak jak tutaj. Dobra, dobra. Takie szczegóły jednak jak ktoś pamięta o takich szczegółach, to lepiej jakoś się tak żyje. Lepsze ocenki, wiecie, o co chodzi. Pamiętajcie, wykorzystajcie to w szkółce. Dobra. Ktoś tam słyszy, że buduje. Mamy 3 minuty. No to lipa. Dobra. Zabudujemy to szybciutko. Dobra, nikt tu nic nie widzi. Git, git, git. Gites, gites. Gites, gites. Dobra. Gorzej jak mi tutaj kogoś zrespi, jakbym zrobił wysokie, ale nie robię tego wysokiego, więc mam nadzieję, że się nic nie zbuguje. Dobra, 2 minuty nam zostały. Czy tutaj wszystko C? Wszystko C? Wszystko C? Pytam się. Chyba jest git. Jest gitem.
Szkoda tylko, że tej rzeczki się nie dało zrobić i to trochę czasu zajęło. W sensie teraz zajmuje. W sensie rzeczka zabrała dużo czasu, a sama góra nie jest jakoś łatwa też w budowie, no bo to jednak trochę trzeba ogarnąć tutaj na szybkości, a dużo trochę budowania jest. Dobra, mączka kostna, mączka kostna, czy ona tu coś daje? Dobra, daje, daje. To lecimy sobie. Dobra. Tak, tutaj nawalimy łąki. Dobra, git, git, git. Pyk, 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 pyk. Dobra, jeszcze jakieś zwierzątka trzeba pokminić, jakie by dać. Wydaje mi się, że owce, krówkę i świnkę albo kury same. I byłoby git. Dobra, mamy to. Czy teraz można zrobić płynącą wodę? A w sumie boję się. Boję się. Boję się to zrobić, bo zniszczy to całą trawę. Dobra, damy tutaj drzewko. Zobaczymy, co z niego wyrośnie. A tutaj mam mączkę. Dobra. No, jakieś drzewko wyrosło. Nie jest źle. Damy jeszcze jedno tutaj. Git, teraz zwierzaki. Dodaj zwierza. Owce bym dodał. A nie tu. Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. No to, że nieźle owce postawił. Jak ją usunąć? Halo, halo. Uuu, dobra, prawym przyciskiem. Już wiem, już wiem, już wiem. Dobra, to postawię sobie tu owce. Tutaj była owca, tutaj była owca. Koniec, kurczaki. No trudno. Starałem się. Co to jest? Reportuj! To jest reportuj, to jest reportuj. Co to jest za... Dobra. Tutaj mamy fajny pomysł z tą huśtawką. A nie spodziewałem się tej huśtawki. Powiedziałem, że fajny pomysł, że wiecie, że te drzewa takie wysokie. No to jest moje. Gówienko małe, ale mamy owieczkę, mamy owieczkę. Mamy owieczkę. Zrobiliśmy górę, mam nadzieję, że ktoś to doceni chociaż. Co to w ogóle są za rzeczy? Co oni tu robią? Dobra, tu ktoś nie dokończył, ale się starał. Starał się. Ja daję nawet. Jakby tutaj wszystko pociągnął tym dirtem, nawet wyłożył, żeby taki był podest, to też by było fajnie. Daję nawet. Szkoda tylko, że to jest płaskie. Mógł zrobić taką górkę, jak ja zrobiłem, ale nie zrobił. Tutaj mamy ala domek. Można do niego wejść? Nie można. Daję dobre. Jest gitem. Mi się podoba.
Dobra, to nie jest łąka. To jest pole po prostu takie. Tu ktoś nie dokończył, niestety daje okropne. Przepraszam, że jestem taki zwyrodniały, ale no. No mógł chociaż tą sadzonkę. Wow, wygrałem! Nieźle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i widzimy się następnym razem. Nara.